Max był owczarkiem belgijskim, który przez lata służył w wojsku jako pies tropiący. Wraz ze swoim przewodnikiem, sierżantem Tomem, odbył wiele niebezpiecznych misji. Ich więź była niezwykła, rozumieli się bez słów, a Tom ufał Maxowi bardziej niż komukolwiek innemu. Podczas jednej z operacji w trudnym terenie Max wykrył ukryte ładunki wybuchowe, ratując cały oddział przed zasadzką. Jego odwaga i instynkt były nieocenione, ale misja ta okazała się jego ostatnią. W trakcie akcji Max został ranny, chroniąc swojego przewodnika przed eksplozją. Tom, mimo ogromnego smutku, nie pozwolił, by Max został zapomniany. Po powrocie do kraju adoptował go i zapewnił mu spokojną starość. Każdego dnia dziękował mu za lojalność i poświęcenie. Max spędził resztę swoich dni w domu pełnym miłości, otoczony troską. Choć nie był już na froncie, jego misja się nie skończyła. Do końca był wiernym przyjacielem i strażnikiem serca swojego człowieka. To historia o odwadze, lojalności i niezwykłej więzi między człowiekiem a psem.